Siema, witam was na pierwszym vlogu, na pierwszym odcinku na moim kanale z pierwszej serii o nazwie Gospodarstwo po Dziadku. Właśnie jedziemy na gospodarstwo zmarłego dziadka. Dawno, rok temu dziadek zmarł, więc pewnie tam już całe gospodarstwo jest zarośnięte, więc zobaczymy, jak tam wygląda, ale najpierw trzeba dojechać. Jeszcze teraz chcę poruszyć informację o kanale. Na tym kanale będą nagrywane głównie filmy z Farminga 22, 25 i może jeszcze z innych gier, ale to zobaczymy. Filmy chciałbym wrzucać codziennie o 16, tak od poniedziałku do piątku o 16, a w soboty i w niedzielę gdzieś tak 12, tak 13, 14, może bardziej tak. Jeszcze jakieś shorciki w ciągu dnia bym powrzucał i to tyle, jeśli chodzi o informacje o kanale. O, już jesteśmy we wsi, tu jakieś maszyny ładne stoją, tam sklep Zetora. Już we wsi, zaraz dojedziemy do gospodarstwa od dziadka, tylko tu się trochę rozejrzę, jak to tu się pozmieniało, bo mnie tu dawno nie było. O, tam jakiś Ursus stał. Z tego, co widziałem, chyba. O, tu jakieś maszynki. O, jest gospodarstwo od dziadka. Wychodzimy, otwieramy bramę i wjeżdżamy. Ale tu naprawdę już nieźle zarosło tą chałupą. O, trochę za daleko podjechałem, ale to tu niech może stać. Co by... A, zamówiłem już jakby kosiarkę, żeby tu wykosić żyłkową i ona powinna być w tamtym sklepie. Więc tylko znajdę auto. O, tu już pierwsza maszyna jakaś się znalazła. Przetrząsarka od dziadka. A to może tu gdzieś będzie. O, i znalazłem auto. Dobra. Wsiadamy do auta. Odpalamy.
I jadę do tego sklepu Zetora po kosiarkę żyłkową. Mógłbym też iść może i na piechotę. Mógłbym jechać motorem, ale na motor nie załaduję. Na aucie dziadek ma taki stelaż, to mogę tam położyć kosiarkę. A jakbym szedł, jakbym po prostu tam poszedł, to by to długo zeszło, a autem będzie szybciej podjechać. Wjeżdżamy już tu do góry, do sklepu. O, tu jakieś ładne Zetory stoją. Gdzieś tu sobie teraz wjadę. O, tutaj. Idziemy do sklepu. Tu właśnie powinno to być. Znaczy, pasy transportowe mam zamówione, to... O, dzień dobry, ja tu po kosiarkę i te pasy transportowe. To tu wszystko jest dobrze, no to wezmę. Dobra, pasy, kosiarka. Tylko się muszę stąd wyciągnąć, ona dużo jest. Dobrze. Dobra, wyciągamy. Położę. Dobra, dziękuję, do widzenia. Dobra, idziemy to zanieść teraz do auta. O, tu nawet wózek widłowy mają. Ciekawe. Jakoś to jeszcze tu położyć. Tak, dobra. Tak może być teraz tylko zapiąć. Siadamy. Odpalamy. I jedziemy. Mam nadzieję, że to nie spadnie, ale...
Jedziemy na O, tu się ktoś buduje, ktoś nowy. Jakiś dom będzie ktoś tu miał. A mnie to ciekawy jest ten Ursus, co tam stoi. No, stoi tam jakiś. Ciekawe, bo tu kiedyś ktoś mieszkał, kiedyś, ale jeszcze jak rok, no półtora roku temu byłem u dziadka, to tam już był opuszczony ten dom. To właśnie nie wiem, jak to tam jest, czy może teraz ktoś tam mieszka, czy jak to tam jest. Dobra, wjeżdżamy. Zdejmujemy całą tą kosiarkę. Oj. Zdejmujemy. Auto odstawię na miejsce. Motor gdzieś przestawię. Tu chyba są garaże zamknięte na klucz, mi się tak wydaje. No, na kłódki. Ale to muszę inaczej cofnąć. Jeszcze. Jakoś cofnąć. O, dobra. Też się nie da. Dobra. O, teraz się już da. To wjeżdżamy. Ja tak myślę, że teraz jeszcze zrobić dwa odcinki, chyba dwa, trzy odcinki z ogarniania gospodarstwa. Zobaczę, jak to wszystko jak to wyjdzie. A potem już jakieś prace na polu by zrobić. Dobra, teraz jakoś tu przesunąć. Odpalam to. Dobra, i kosimy teraz to podwórko. Trzeba jakoś tu wykosić. Tu jest studnia, tu już pokazywałem ten pojazd mały. Jaki pojazd? Tą przetrząsarkę. O, tu są silosy. Silosy tu mamy. O, tu do gnoja. O, i już pierwsza maszyna. Z tego co widzę, to to jest rozrzutnik. W krzakach tu zarośnięto stoi. Potem ją wyciągnę i tu wszędzie wykoszę. O, tu wykosimy. Tu wykoszę jeszcze, o.
I kosimy dalej, ale rozrzutnik już jest, czyli rozrzutnika nie trzeba żadnego kupywać. Teraz jeszcze jakieś inne maszyny czy tu będą. O, tu jest dużo krzaków. No ile? Tu to zarosło i to mocno. Jeszcze tu wykosimy w miejscach. O, już widzę kolejną maszynę. Są to brony. Brony chyba czwórki. I tu jest silos opon. Brony czwórki, tak. Znalezione. Tu wykosimy dookoła. Kosimy dalej. I kolejne maszyny. O, dwie nawet maszyny. O, kultywator czy brony, jak tam mówi, jak kto mówi. U mnie się na taki gada kultywator. Czyli sprężynówka chyba, no. I poznaniak, siewnik. Super. Czyli już siewnik też mam. To go też nie trzeba kupywać. Więc taki jest plus. Nie wiem, czy jeszcze jakieś maszyny tu znajdę. Tu pokoszę. Jeszcze. Ale mi się wydaje, że tu w stodole, tam w garażu, jeszcze tam jest taka przed. To tam myślę, że będą jakieś maszyny. O, kolejny rower tu jest. Tu jest chyba kurnik. No, kurnik tu mamy. Wejdziemy do środka. Co my tu mamy? O, jakaś słoma tu jest. Są jeszcze jajka niepozbierane. Ty, dziadek zapomniał jajka zebrać jeszcze. Albo nie zdążył po prostu. Tu wykosimy. Mnie najbardziej ciekawi, co jest w garażach. Ale tu jest garaż taki. Stodoła. Może tu gdzieś na razie z przodu jakoś wykoszę. A z tyłu to już potem nie wiem. Może zajrzę do stodoły i będą tam jakieś właśnie kosiarka i traktor właśnie. O to mi chodzi. Żeby tu jakoś szybciej to poszło.
Tu wszędzie wykosimy z przodu. Tak w miarę. No, tu. Tu jest dosyć dużo krzaków jeszcze. O, wychodek. Tu dom jeszcze jest, ale wychodek. Tam są jakieś krzaki, ale to potem tam gdzieś jakoś przejdę, jak mi się uda. Tu wykosimy przed domem, żeby tak było dobrze. Chyba już więcej maszyn tu nigdzie nie ma. Nie wiem. To by trzeba, może jutro się jeszcze jakaś znajdzie, ale nie wiem, czy tam na podwórku jeszcze jest jakaś. Ja myślę, że dużo jest właśnie stodoła. No, czy będzie dużo, to nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie dużo. No, tu jakoś tak z grubsza, żeby było. O, wykoszone. Ten wjazd chociaż. Dobra, tu jakoś tak z grubsza skoszono. To może dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki, bo za bardzo tak dużo, dużo rzeczy nie ma, no. Ale w następnym odcinku to na pewno otwieramy garaże i będzie już dłuższy odcinek, bo będziemy bardziej ogarniać to gospodarstwo. To myślę, że może być nawet tych odcinków z ogarnienia 3-4. Ale jak się już ogarnie wszystko, to będzie można na polu zacząć i to, co chyba wszyscy chcą oglądać. No to ja wyłączam. I tu już na taki się pożegnam z wami na takim widoku już trochę wykoszonego gospodarstwa. Dzięki, że wpadliście. Nara.